Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, teraz będzie kontynuacja przekazów Krona z tej serii, o której mówiłam na początku. Ponieważ był początek września, przekazałam od Li i wibrację 999, która była wczoraj. A dzisiaj, jak mówię, jest kontynuacja przekazów Kreona. Witam Was. Jestem Kreonem ze służby magnetycznego. W ostatnich tygodniach omawialiśmy koncepcję, którą mogłeś już spotkać pod inną nazwą. Często mówimy o narzędziach ludzkiego pracownika światła, starej duszy, a te narzędzia mają nazwy, których używaliśmy wcześniej. W rzeczywistości sklasyfikowaliśmy je już w poprzednich przekazach, a teraz wracamy do tego tematu, ponieważ tym razem traktujemy narzędzie jako mechanizm. Mechanizmy, o których chcemy Ci powiedzieć, ma każda osoba. Pytanie brzmi, czy je uruchomiłeś? Urodziłeś się z nimi. Czy wspierałaś ich? Czy je odkryłeś? Czy zdałeś sobie sprawę z ich istnienia? Jednym z tych mechanizmów jest Twój atrybut, który, jak mówimy, popycha cię do przodu. Dlatego często nazywamy go silnikiem. A ta metafora oczywiście odnosi się do silnika Twojego samochodu. Ten konkretny silnik jest bardzo ważny. A w przeszłości używaliśmy innych nazw, aby go opisać. Nazwaliśmy to nowymi narzędziami nowej ery. Ten mechanizm ma każda osoba. Interesujące jest to, że ten mechanizm jest prawie zawsze używany w określonych momentach, ale potem albo zostaje zapomniany i przestaje działać, albo może nie jest oczywiste, że można go również wykorzystać w innych obszarach. I oto ten mechanizm. Nazywam go siłą napędową troski i wychowania, troski i pielęgnowania. Więc jaki jest ten mechanizm, którego mogłeś się nauczyć i którego używaliśmy wcześniej? Co powiesz na miłość? Pamiętaj, że nie mówimy o mechanizmie miłości. Mówimy o mechanizmie troski i pielęgnowania, który obejmuje miłość. Co powiesz na skupienie się na współczuciu? Czy opieka i wychowanie obejmują współczucie? Pewnie. W rzeczywistości istnieje wiele aspektów, które ten mechanizm posuwa naprzód. Każda matka wie o opiece i wychowaniu. Każda matka czuje miłość do swojego dziecka.
Wiele osób ma takie same uczucie do swoich zwierząt domowych, towarzyszy, które chcieli mieć przy sobie. Troska, czułość i miłość są ważnymi elementami naszego życia. Jednak gdy ten mechanizm zaczyna się rozszerzać i następuje przebudzenie, jest to inny mechanizm, o którym Ci mówiliśmy. W rzeczywistości był to pierwszy mechanizm. Jak powiedzieliśmy, kiedy tak się dzieje, mechanizm budzenia uruchamia inne mechanizmy. Nawet jeżeli te inne mechanizmy działają, rozszerzają je, czyni je większymi. I to jest jeden z nich. Co to jest współczucie? Jak traktujesz ludzi wokół siebie? Nie mówię o twojej mamie, nie mówię o twoim rodzeństwie, o innych ludziach, którzy cię otaczają. Czy możesz okazywać troskę swoim współpracownikom i sąsiadom? Czy to możliwe, że możesz zastosować coś, co wydaje ci się tak osobiste, może nawet do osób, których nie znasz? Wielu ludzi ma teraz kłopoty, prawdziwe kłopoty. A wszystko z powodu wojny. Wojna powoduje całe to cierpienie. Kiedy widzisz tych ludzi, są tacy, którzy mówią, współczuję im, ale to naprawdę nie pomaga. To obojętność. Poczucie żalu też nie jest empatią. Empatia jest wtedy, gdy stawia się na ich miejscu i czuje się źle. Mówiłam Ci już o tym, że wrażliwi ludzie mogą przestać odczuwać empatię. Nie chcą już nic wiedzieć, ponieważ doświadczają zbyt wielu emocji. Kiedy tak się dzieje, zadaję pytanie, jak możesz pomóc drugiej osobie, jeżeli nie możesz poradzić sobie ze swoimi uczuciami? Dlatego kontrola empatii jest jednym z ważnych narzędzi, o których mówiliśmy. Aby pomagać innym i stać się opiekuńczym, masz nauczyć się kontrolować swoje emocje. Kiedy stajesz się w obliczu cierpienia innych ludzi, zamiast wyobrażać sobie, jak to może być na ich miejscu i mówić, jakie to okropne, co jeśli zamiast tego okazujesz troskę? Można powiedzieć, dbam o tą osobę, widzę jego twarz i martwię się o niego. Chcę wykorzystać moją wewnętrzną siłę i mądrość, aby podzielić się z nim moją miłością i współczuciem. Chcę mu teraz pomóc ze współczuciem. A potem może radość i wdzięczność za twoją troskę odbije się na ich twarzach. Jaki masz wspaniały i potężny mechanizm, jeśli możesz robić to, co robisz. Można powiedzieć, że to klucz do zostania lightworkerem.
Tak, najpierw następuje przebudzenie, potem przychodzi introspekcja i wszystkie inne kroki. Jest uwaga i wszystkie inne energie, które daliśmy. Ale ta energia opiera się na sercu i pomaga większej liczbie ludzi niż jakakolwiek inna. Wszystkie inne mechanizmy istnieją po to, aby przygotować Cię do pracy z siłą napędową miłości lub pomóc Ci w tej drodze, w tym te, o których jeszcze nie wspomnieliśmy. Powiedzą Ci, że masz robić, ale siła napędowa miłości różni się od innych. Kiedy mówisz „kocham ich”, oznacza to, że troszczę się o nich, a może nawet odważę się żywić współczucie, uczucie wobec nieznanego, który ma kłopoty. Ludzie często pytają, co możemy zrobić, aby pomóc innym, gdy nie mamy kontroli nad ich sytuacją. Po prostu widzimy, jak cierpią. Co możemy zrobić? To jest mechanizm, który Wam daję dzisiaj. Możesz go rozwijać. Może to jest dziwne słowo dla nieznajomego, ale czy ktoś na tej planecie jest naprawdę obcy? To prowadzi mnie do nauki, która Wam daje od 33 lat. Istnieje duża rodzina, zwana duchową rodziną ludzkości i wszystkie dusze się znają. Dlatego niektórzy z Was są tak empatyczni, ponieważ czujecie to samo, co inni. I poprosiłam Cię, żebyś to kontrolował, żeby Cię to nie rozbroiło. Zamiast tego pomyśl o tym, co możesz zrobić pięknego. Dlatego możesz opiekować się kimś, kto jest daleko, nawet jeśli nie znasz jego imienia lub nie widzisz twarzy. Widzisz tłum potrzebujących ludzi. Czy możesz im pomóc? Czy możesz użyć swojego pięknego mechanizmu, aby przekazać im czystość miłości i współczucia, jak gęsta warstwa melasy, która otacza ich światłem, kiedy najbardziej tego potrzebują. Ten mechanizm jest potrzebny na tej planecie bardziej niż kiedykolwiek i jest piękny, ale przewyższa wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Zawsze słyszałaś, że miłość jest kluczem do wszystkiego, a teraz możesz się upewnić, że to naprawdę klucz do wszystkiego. Jak to osiągnąć? Jakie są liczne aspekty miłości? Na ten temat napisano książki. Ale dziś chcę skupić się na jednym aspekcie – opiece nad potrzebującymi. Na tej planecie jest wielu ludzi, którzy cierpią ze strachu, smutku, niepewności, tęsknoty i gniewu. Wszystkie te emocje są obecne, a twoim obowiązkiem jako lightworkera jest im pomagać. Możesz użyć swojej miłości i współczucia, aby przynieść pocieszenie i nadzieję tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Właśnie po to przyszedłeś, pracownik światła.
Podczas przejścia powiedzieliśmy Ci, że ciemność spróbuje Cię przywrócić do czasów, które istniały wcześniej, brzydkich, negatywnych czasów, które były światem Twoich dziadków. I teraz możesz to zobaczyć. Nadszedł czas, abyś skorzystał z tego mechanizmu i zaczął go używać, aby skupić się na tych, którzy najbardziej go potrzebują. Niektórzy z nich mogą być bliżej Ciebie niż myślisz, a inni dalej, ale wszyscy są częścią Twojej rodziny. Powiedzieliśmy Wam, że kiedy przyjdziecie na drugą stronę zasłony, a wszyscy kiedyś weźmiecie ostatni oddech i wszyscy kiedyś to zrobicie, to będą ci, których spotkacie i przytulicie ich. Mogę Ci powiedzieć, poczułam Twoją obecność, dziękuję, czułam Twoją miłość, dziękuję, że byłeś w pobliżu, bardzo dziękuję. Jestem Kreon, zakochany w Was wszystkich. I tak jest.